Smołkowica kocica.
Synek, podchodzą ci długo.
To mi kurwa podchodzą.
O Jezus Maria, jak to bolało.
Jezus! Już miałem klikać, a tu
Flash!
No, tu, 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 tu.
Filipkowa głowa. Asysta fajnie.
Jezusie. Na skrzyżowaniu jest krowa.
Już nie? Jeden jeszcze ojciec podchodzi ci. Po lewo jest Adrian. Awka. Dwóch, dwóch ojca. Jeden daleko, jeden blisko. Ojciec będą ci wchodzić. Idź, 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 pomóż. Dwóch tu jest u niego. To wy.
U taty dwóch.
Ała, ała, ała.
Co za debile?
Ojciec! No to...
Co za dwaj, co za dwaj chłopy.
Wysłów się, wysłów się, wysłów się! Ojciec, kurwa, wysłów się.
Ojciec, oddychaj, co tam się działo?
Kurde, wchodzą we dwóch w linii i się w ogóle na krótko nie patrzą.
Boże.
Ja strzelam do jednego, a zaraz przed nim się pojawia kolejny. <laughs> What the fuck?
Zapomnieli smoka rzucić. O kurwo.
Uwaga, Fifi. Uwaga! Come back.
Adrian, pod prawym masz lunetę. A on jest na Discordzie? Dobrze.
Brzydki nie żyje. Dobry ojciec nie jest zły.
Rzucam.
Brawo, Fifi.
Brawo!
Kijowy ten smoke. Fifi, co cię tam podkusiło, żeby ucho wystawiać?
Stał na samym środku.
Ała, ała, ała.
Ojciec może być bardzo blisko. Dobra. Dobra, dobra.
Lokomotow, ma matka, lokomotow u mnie.
Palę ich. Ojciec, synek, patrz długo.
Patrzę.
Are we the baddies?
O Jezus, nie trafiłem.
Dwóch, dwóch! Kurwa jego! dwadzieścia H P. Brawo.
Ojciec, muszę przeładować, nie zostawiaj mnie.
Wchodzi, wszedł, wychodzi, wychodzi, wszedł. Chyba wszedł.
Wychodzi, wszedł, wychodzi, wszedł, wszedł, wychodzi.
No bo on się kręcił. <laughs>
Jak gówno przeręblu.
Się wziął i się kręcił. Matka, jak wygrasz to, to będziesz na YouTubach. Znaczy jak przegrasz, to w sumie też może być, nie? To ty już znasz.
Kurwa jego. O, był tam. He, głupol. Czemu ja się nie słyszę? No, jasny chuj.
Ja pierdolę, matka.
Zadałem mu jeden w jednym. Chyba nie starczy.
<laughs> Kurwa. Aj, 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 aj.
Where is Filipek? Adrian, no, gdzie jest Discord?
<laughs> Discord obraził się z F P S-ami.
Bo wynik nie jest zły przecież.
Ten odkurzacz też trochę zabiera F P S-ów. Matka, nie widzę nic, wchodzą, wchodzą, weszli. Weszli.
Oj, weszli!
Synek, pomóż mi. Mam jeden H P i no scope. Puściłem Kleksa. Pierdolony Deagli, on zawsze takie akcje głupie robi.
Przedstawia pana Kleksa.
Chodź, dorzuć coś. Przybliż się. Dwóch na długiej.
Czyli na długie został.
Ostatni na długiej. Albo to wabik i zaraz umrę. No kurwa, umieram. O, gdzie jest? Dobrze.
Kurwa, już miałem klikać i nie mogłem, bo za... <laughs> Koniec tego.
Synek, ty byś kurde trochę częściej poklikał wcześniej, no.
<laughs>
A nie, już miałem się, już miałem klikać, no. Zawsze miałeś klikać.
No,